Jan Paweł drugi, świętymi bądźcie. Zapraszam serdecznie.
Na Ojca Świętego z Polski czekaliśmy tysiąc lat. Chwała Tobie, Panie Jezu, rozmodlony śpiewał lud. Pamiętnego października wydarzył się dla nas cud.
Dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron. Ten przed mieczami tak nie uciecze, jako ten chłop. On śmiało jak Bóg pójdzie na miecze, światu to prorok. A trzeba mocy, mocy, by święty pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat.
W Nowym Stawie łączymy się z całą Polską. Do południa były zbierane pieniążki, wszyscy wiemy, na bardzo zacny cel, na stypendia dla uzdolnionej młodzieży. A po południe chcieliśmy, chcieliśmy zaprosić wszystkich mieszkańców do wspaniałego koncertu. Koncertu wykonanego przez uczniów zespołu szkolno-przedszkolnego w Nowym Stawie pod kierunkiem pani Ani Kamińskiej, Tomasza, pana Tomasza Witkowskiego, a także Karoliny Kinder. Myślę, że pan, bardzo fajny, wspaniały koncert, który przypomina wszystkim właśnie postać Jana Pawła drugiego, wspaniałego człowieka, już świętego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi. Pierwszą kropelką Ojciec mój, drugą kropelką jest Jezus, trzecią kropelką Święty Duch. Zanurz mnie w wodzie chrztu. Moje ciało i dusza należą do Chrystusa. Cały należę do Niego. Amen. Moje ciało i dusza.
Kochamy Cię, kochamy Cię, święty Ojcze nasz. Kochamy Cię, kochamy Cię, wielki Polaku nasz. Tego tronu chwyta, tam gdzie Polski bije się ślad.
Ania Kamińska, jestem nauczycielką zespołu szkolno-przedszkolnego w Nowym Stawie. Jestem nauczycielem religii. Na dzisiejszy dzień przygotowaliśmy koncert z okazji czternastego Dnia Papieskiego pod hasłem Jan Paweł drugi, Świętymi bądźcie. To jest grupa dzieci, które po pierwsze lubią występować, po drugie są bardzo utalentowane, no i a my jesteśmy po to, żeby te talenty rozwijać i kształtować w nich chęć śpiewania, a przede wszystkim okazywania miłości Panu Bogu i wdzięczności Za taki dar, jakim był Jan Paweł drugi. Chodziło, żeby właśnie duch Jana Pawła drugiego był wśród nas, a przede wszystkim ta nauka, którą do nas głosił, bo to nie tylko chodzi o pamięć o nim, ale przede wszystkim o tym, co mówił do nas i żeby to wszystko w swoje życie wdrażać.
Wezbrała Polska od wzruszeń, świat zadziwiony przystanął. Bóg sprawił, że jego uczeń wieczną przyoblekł się chwałą. W ciszy niepokalanej Boże dojrzałe plany. Szukasz w swym życiu sensu, oglądasz się na świat. We wszystkich kolorach tęczy chcesz dostrzec Boży znak. Zastanawiasz się nad wiarą i kim dla ciebie jest Bóg. Lecz dowiesz się, gdy zrozumiesz, gdy kilka prostych słów. Kto wierzy, nigdy nie jest sam, a kroczy z nami wraz. Rozprasza miłości blask i chroni przez cały czas. Kto wierzy, nigdy nie jest sam.